Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a to jest pierwszy odcinek z Minecrafta. Jestem właśnie Illuminati psem. Jestem Illuminati pies. Dobrze, to jest survival taki, tak więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Kliknijcie suba albo uderzcie go. Jeżeli uderzycie, to tak zróbcie temu subowi. Ale możecie kliknąć, lepiej kliknąć, bo nie, ja nie radzę rozwalać swojego telefonu. Jak gdy zacząłem nagrywać, to jeszcze sobie chwilę pograłem. Tak, w tym odcinku ja zrobię sobie domek. Tylko muszę poszukać odpowiedniego drzewa, które mi by pasowało najlepiej. Tyle, że to jest taki słaby biom. Najgorzej. Akurat musiałem przypłynąć na słaby biom. Bo jak sobie grałem. O, trochę kobla. Się tu wkopię. To może coś znajdę ciekawego. Słuchajcie. Mm. Mm. No to trudno. O, coś. Musimy sobie coś zjeść. Pochudnie do zachodu. A, czyli generalnie będziemy musieli się schronić przed potworami. A akurat mało mi brakuje do łuku, tak więc będę musiał rano polować na pająki, tak więc jest spoko. Mm. Ja nie wiem, czy teraz to jest. Czy to będzie ten. Mm. Hmm. Nie wiem, czy mogę już iść spać. Nie jestem pewien. O, dobrze. Mm. Hmm. Dobrze, muszę trochę głośniej mówić, zapomniałem. Dlatego trochę głośniej mówię i ogółem jest ok. Dobrze, bo ja tu widzę, że mam pustynię. O. Ej, słuchajcie, bo mam problem. Hmm. A tak w ogóle to jeżeli chcielibyście na ten świat wbić, no to to jest ten seed. To sobie możecie przepisać ten seed i wtedy będziecie na tym świecie co ja. No.
Już koniec seedów i poseedów. Dobrze, sobie zetniemy to drewno, bo ono mi będzie w sumie pasować, ale innego i tak nie mam w sumie przy sobie. Jakbyście widzieli tu lagi, to sorry, ale z nagrywarką mam trochę lagsy. Czy mi się wydawało, czy tu spadło to drewno? Czy może tu? Nie, ja je wziąłem. Na pewno. Dobra. Jeżeli chcecie w ogóle serię z Survivala, no to możecie napisać w komentarzu. A ja to przeczytam, bo komentarze czytam często. A jeżeli chcecie dołączyć do serwerze na Discordzie, to link dam w opisie. Ja wiem, że i tak pewnie nikt nie dołączy, bo mam tak mało widzów. Że weź to. No ale taka tylko informacja. Nie wierzę, że to robię, ale to jest najmniej... Nie wierzę. Wcale teraz nie biorę kaktusa i się nie podsadzam. Teraz wcale się nie... Halo. A. To, bo... Nie. Tu trzeba zniszczyć. Wiem, że to było głupie, że zaryzykowałem swoim życiem minecraftowym. Ale czego się nie robi dla domków. O, czekajcie. Nie pytajcie, czemu mam żelazo, a nawet go nie wykorzystałem. Nie pyta... No nie laksy. A z laksami nie da się grać. Cokolwiek. Czy poważnie mi nic nie wypadło? Dobra, biorę crafting. Muszę zobaczyć taką jedną rzecz, bo... A, dobrze, dobrze, że tekstura... Tarcza jest w sumie opłacalna. Tak więc ją sobie założę. Tak. I dobra, idziemy dalej ścinać drewno.
Tu miałem takie normalne drewno, ale ja już normalnego nie chcę. Normalne mogło się pojawić wtedy, kiedy je potrzebowałem. Zaraz zobaczę w sumie, ile mam drewna, bo trzeba patrzeć na stan drewna. W ogóle, tak, chciałbym zrobić miasto, które nazywa się Piesełkowo. Nie pytajcie się, skąd wziąłem to. Czekajcie, bo mi coś tu nie gra. Nigdy na survivalu nie natrafiłem na to. Wiem, że to po update'cie takie rzeczy są. I że się pewnie macie mindfucka. O, jeden obsydian, zapalniczki. Wiecie co? Ja bym wziął jedną zapalniczkę, tyle że ja nie mam na ekwipunku nic takiego, co bym mógł. Zamiast tego wezmę i zamiast tego te dwie zapalniczki. Skrzynkę w sumie całą wezmę. No. Magmę, która tu jest, ja ją w sumie... Czekajcie. Bo ja teraz nie wiem, co ja bym mógł. W sumie pióro mi nie jest potrzebne. Ja wezmę sobie wszystkie magma bloki. Które tu... Myślałem, że widziałem... Myślałem, że to jest sprzedawca, ale tak ewidentnie nie jest. O, tu jest dużo magm. A ja potrzebuję magmy. Bo nie wiem, czy wiecie. Chcę sobie zrobić... O nie. Coś muszę zjeść. Nie, jeszcze nie wiem. Chyba, żebym miał loła. Dobra, ile ja mam magm? 5 magm. A potrzebuję tak 6. Teraz zobaczycie moje skille w parkurze. A moje skille są zerowe. Tak więc nie zdziwcie się, jeżeli w połowie... Czy poważnie ten... Nie, ten obsydian mi się spalił. Blok złota. Nie, on chyba nie będzie opłacalny, bo tak szczerze, co mogę zrobić z złota? A, złote jabłko! Ej, to mi się przyda.
Sobie wezmę to. Mam nadzieję, że to mi nie spadnie. Błagam, nie spadnij. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? Teraz cały survival od nowa. No dobra. To by był koniec odcinka. Skończyło się na tym, że umarłem. A miałem takie pro itemy. Po to ja brałem. Mogłem się uleczyć. O ja, dobra. Ja nie mam mózgu. Mi odjęło mózg. Ech, albo nie, jeszcze nie kończę tego odcinka. Pierw sobie zbiorę tu, co wieśniacy mają. Bo są ziemniory, a ja ziemniory jak najbardziej lubię. Ziemniory najlepszym jedzeniem w Minecraft. Dobra, no to zobaczymy tu wioseczki. No dobra. Wam powiem, że to jest chyba najgorszy odcinek, dlatego że zginąłem na dodatek z moimi wszystkimi itemami. I jeszcze nie mam torczów na dodatek. Żeby zwiedzać cave'y. No najgorzej. O nie, mam lagi. Lekkie od tych villagerów. Sobie potem zwiedzimy tą wieżyczkę, albo już idziemy. Bo tam mogą być skrzynki, a w skrzynkach są itemy. A itemki się przydadzą. Bo zginąłem niczym... Nie wiem co. To gdy my sobie zwiedzimy, to może zobaczymy się, jak będę przy jakiejś ciekawej rzeczy. A tak więc natrafiłem na pierwszą skrzynkę, a w niej 3 emeraldy. No spoko, tak szczerze. O kaktusy, one się przydadzą, bo chcę sobie zrobić obronę z kaktusów. To ja sobie zabiorę do ekwipunku. I proszę nie hejtujcie mnie za to, co ja zrobiłem, bo ja sam się teraz hejtuję. To, co ja zrobiłem, jestem po prostu genialny. Pieseł zginął. I teraz musi od nowa swoje itemki. Ja bym tam poszedł. Tyle, że jak widzieliście, po mojej śmierci wszystkie itemy spadły do lawy i się przetopiły na maczek. Teraz wiecie. Nie ma co zbierać. Dobrze, a więc na tym skończymy sobie odcineczek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pa!